Hej, witam Was na moim kanale. Dzisiaj postanowiłam, że nagram dla Was filmik na dworzu. Nie wiem, jak to wyjdzie, zobaczymy. Mam nadzieję, że będziecie mnie dobrze słyszały. To jest troszeczkę wiatru, nie wiem, jak to, jak to głośnik w aparacie odda. Jest piękne słoneczko, może obraz, może ja nie jestem jakaś taka super wyraźna, bo widzę, że tu jestem z jednej strony i z drugiej trochę za bardzo doświetlona, a tu za mało, ale może to przeżyjemy. Słuchajcie, chciałam Wam pokazać kilka nowości, których w międzyczasie sobie kupiłam. Tutaj właściwie jest głównie, no głównie pielęgnacja, chociaż nie do końca. W każdym razie może zacznijmy od, od pianki z Sorai, którą sobie kupiłam. Jest to seria Soraya Plante. Pokazywałam Wam tonik z tej serii. Bardzo fajny skład, dużo fajnych wyciągów z roślin i nie zawiera S L S-ów, ale jednak jeśli mam trochę podrażnioną twarz, to mam wrażenie, że delikatnie czuję takie, takie pieczenie czasami, czego nie czuję po tym moim żelu z Biotani, który również Wam pokazywałam w moim filmiku o pielęgnacji. Wyciskamy na rękę, oczywiście standardowo. O, taka pianeczka. Zapach ma, no taki sobie, taki sobie ten zapach. Jest ważna sześć miesięcy do otwarcia, ale w sumie to przyjemnie się jej używa. Ona ma dziewięćdziesiąt dziewięć składników, dziewięćdziesiąt dziewięć procent składników pochodzenia naturalnego. I tutaj jest woda neroli i alga wakame, dokładnie tak jak ten tonik z tej serii, który też z miłą chęcią używam. A propos toników, kupiłam sobie jeszcze jeden tonik, po który nigdy nie myślałam, że sięgnę, bo w ogóle na tą półkę rossmannową z tymi rzeczami jakby dla nastolatków w ogóle rzadko zaglądam, ale czasami się zdarza, bo mam wrażenie, że no i wszyscy idziemy do przodu i nawet składy tych tańszych kosmetyków znacznie się poprawiły. Mam tutaj tonik w takim czerwonym kolorze, Skin On Level Hard, Level trzy. To jest firma Barwa Cosmetics. Na pewno Wam znana, taka dosyć tania firma. Barwa chyba robiła też taką dosyć popularną maseczkę siarkową. Czy ta cała seria siarka jest właśnie, która ma chyba dobrą opinię z tego co pamiętam. W każdym razie, dlaczego sięgnęłam po ten tonik? Zaraz Wam o nim opowiem. Szukam czegoś, bo zaczęło się robić gorąco, moja cera zaczęła się przetłuszczać, bardziej zanieczyszczać. Także szukam jakiegoś kosmetyku, który trochę jakby mi znormalizuje tą cerę, trochę oczyści. No i tak sobie szukam właśnie, mam tutaj już parę właśnie takich kosmetyków, zaraz Wam pokażę, które będę stosować właśnie w te, w te gorące dni, kiedy moja cera jest trochę mało zdyscyplinowana. To jest antybakteryjny, antybakteryjny tonik Normalizacja.
I co on ma robić? On ma po-, ym, pozwolić naszej, naszej, naszej skórze zachować jej warunki jakby fizjologiczne, to znaczy, y, zachować odpowiednie pH, oczywiście jak to tonik, ale też odpowiednią mikroflorę, czyli jakby przy-, y, stworzyć takie środowisko, żeby nasza flora bakteryjna, która walczy z, jakby z innymi patogenami, w ogóle no, z innymi zanieczyszczeniami środowiska i tak dalej, żeby ona działała jak najlepiej. No bo wiadomo, każdy ma swoją mikroflorę na całym ciele, która nas chroni, jest dla nas przyjazna. Odpowiem Wam może, co tutaj jest konkretnie napisane. On ma, on ma wzmocnić system odpornościowy właśnie skóry, który może być zaburzony przez te zanieczyszczenia, stres, złą dietę i tak dalej. I bazuje, bazuje na naturalnym prebiotyku Bioecolia, który uruchamia rozwój korzystnej flory bakteryjnej na powierzchni skóry i stanowi naturalną pożywkę dla sprzyjających skórze drobnoustrojów. Samochód jedzie. I stymuluje ich namnażanie. I to właśnie ten, i to właśnie ten prebiotyk przyczynia się do wzmocnienia tego systemu odpornościowego skóry. Nie wiem, dlaczego mój aparat tak ostrzy. Pewnie będzie to mocno słychać tutaj na filmiku. Postaram się nie ruszać. Jest on w formie sprayu. Ja sobie psikam na rękę i z tej ręki sobie po prostu wklepuję ten tonik w, w twarz i na wacik sobie psikam i przecieram sobie cały dekolt. I teraz jeszcze Wam chcę powiedzieć o składzie, bo skład ma bardzo fajny, naprawdę. Ten prebiotyk, myślę, że to jest ten alfa-glukan oligosaccharide. Na drugim miejscu już, bo na pierwszym woda. Na trzecim miejscu jest wyciąg z aloesu, potem jest gliceryna, potem są wyciągi z roślin, a na końcu jest cały zestaw kwasów, które podejrzewam, podejrzewam, że to są małe stężenia, one działają bardzo delikatnie, jako że są na końcu składu, ale tu jest i kwas mlekowy, i kwas glikolowy, kwas cytrynowy, kwas jabłkowy, kwas tartaric, znowu zapomniałam, co to znaczy, i alantoina i tak dalej. Same zobaczcie. Bardzo przyjemnie mi się go używa. No na razie efektów jakichś może nie widzę, ale bardzo przyjemny tonik i na pewno mnie nie podrażnia. Mimo zawartości tych kwasów on mnie nie podrażnia. Kolejnymi kosmetykami, które właśnie kupiłam z myślą o, o walce z tą moją przetłuszczającą się cerą, może bardziej zanieczyszczającą się, jest zestaw maseczek z Miya Cosmetics. Może zacznijmy od tej różowej maseczki. Ja już ją używałam, ale tylko raz. My Pure Express pięciominutowa maseczka oczyszczająca z kompleksem. Kwas azelainowy plus glicyna. E, właśnie zawiera ten kompleks pięć procent kwas azelainowy i glicyna, e, różową i białą glinkę, olejek z nasion malin i jojoba, witamina E, prowitamina B pięć. E, oczyszcza, odblokowuje pory skórne, zaskórniki niedoskonałości, czyli to wszystko, czego teraz szukam. E, matuje, nawilża, poprawia kondycję skóry, zmniejsza przetłuszczanie się skóry tłustej.
Zaleca się stosowanie dwa razy w tygodniu. No bardzo jestem ciekawa, za, za, nakłada się na pięć do dziesięciu minut. Jest taka gęsta, ma taki różowy kolor, ale przyjemnie się nakłada, przyjemnie się nosi, tak trochę zastyga na tej twarzy. No i tak jak mówię, ja ją trzymam dziesięć minut, raz ją trzymałam i miałam wrażenie, że moja twarz jest taka naprawdę odświeżona. Myślę, że takie regularne stosowanie nawet nie super silnych masek y, przyniesie, mam nadzieję, mam nadzieję, jakieś rezultaty. A druga maseczka, ta zielona, My Beauty Express, trzyminutowa maseczka wygładzająca z aktywnym węglem kokosowym. Zawiera ten aktywny węgiel kokosowy, białą glinkę, olejek z pestek winogron, ekstrakt z kwiatów rumianku, witamina E, promina, prowitamina B pięć. Wygładza naskórek, wyrównuje nierówności skórne, oczyszcza z nadmiaru sebum, rozjaśnia, rozświetla, upiększa, matuje, nawilża, odświeża. Myślę, że one są dosyć podobne w działaniu, przynajmniej tutaj z opisu. Również do stosowania dwa razy w tygodniu, tylko ym, nie na pięć do dziesięciu minut się ją nakłada, tylko na trzy pięć minut. dziewięćdziesiąt pięć przecinek jeden procent składników pochodzenia naturalnego i zero zbędnych dodatków. No tak, Miya w ogóle słynie z bardzo dobrych składów. No, także jestem strasznie ciekawa. Otworzę tą maseczkę i Wam pokażę, jak ona wygląda, bo pewnie i tak ją sobie dzisiaj zrobię. To jest właśnie taka czarna pasta. Bardzo przyjemnie pachnąca. Tak trochę owocowo nawet bym powiedziała. Teraz leci samolot dla odmiany. One w cenie regularnej kosztują trzydzieści kilka złotych, ja je kupiłam za dwadzieścia trzy. E, no właśnie, kupiłam sobie, słuchajcie, jeszcze między innymi taką maseczkę z Jandy, e, aktywne oczyszczanie, maseczka trik na każdą porę dnia. Siła kapsułek aktywnego węgla i brazylijskiej czerwonej glinki. To jest właśnie taka dwuetapowa, y, y, maseczka. Drugi etap to jest hydroterapia młodości, krem serum na, każdą, na każdą porę dnia, który ma nawadniać, wygładzać i redukować zmarszczki, siła hialuronowego nawilżenia. Także taką maseczkę sobie też zrobię, zobaczymy, czy będzie dobrze oczyszczała. Kupiłam sobie również taki czyścik do pędzli z takiej taniej firmy Rossmannowej For Your Beauty. To jest gąbka do czyszczenia pędzli Color Change. E, czyli ja myślałam, że te gąbki, bo widziałam z innych firm, są nasączone jakimś, nie wiem, płynem takim czyszczącym czy coś, ale to wygląda na to, że jest to po prostu zwykła taka gąbka i ona ma po prostu tak mechanicznie oczyszczać te pędzle, przynajmniej ta. Właśnie jeśli używałyście takich gąbek, to dajcie znać, czy o to chodzi właściwie w tych gąbkach, żeby na, tylko na, nadmiar tego pigmentu jakby z, oczyścić z nadmiaru pigmentu, no bo jakby kolor na tym pędzlu cały czas zostanie. Ja sobie na razie tylko czyściłam tutaj tak naprawdę pędzel do bronzera, także więcej nie mogę powiedzieć, ale mm, po prostu czyści się ją przez umycie w wodzie, raz na, w wodzie z mydłem raz na jakiś czas, więc tutaj nie może być nic więcej niż po prostu takie mechaniczne oczyszczanie. Boję się właśnie, bo widzę, że w trakcie tego czyszczenia pędzla, to był pędzel z naturalnego włosia koziego, Zostało mi tu sporo włosków i obawiam się, że ten pędzel może się łamać, że te włoski mogą się łamać na tej takiej dosyć twardej gąbce. Dajcie znać, czy używałyście takich gąbek. To chyba kosztowało około dwunastu złotych. Kolejnym kosmetykiem, który kupiłam na bardzo dużej promocji, właściwie o połowę ceny, jest to puder z Rimmel z serii Lasting Radiance, który wyszedł razem z tym nowym podkładem, wznowioną wersją Wake Me Up i korektorem. Finishing Powder. On jest w kilku kolorach. Ja mam go w najjaśniejszym zero zero jeden Ivory. Używałam go tylko raz, także nie jestem w stanie za wiele powiedzieć. Ale jedno wiem, na pewno ciężko jest zmieszać ze sobą te wszystkie kolory, bo on jest taki dosyć miałki, nie jest mocno zbity, bardzo dużo się go na pędzel nakłada i się pyli. Nie chcę go zbyt dużo nakładać na twarz z jednej strony, z drugiej no muszę przejechać po całości, żeby te kolory jakoś ze sobą zmieszać. No muszę sobie wypracować technikę i zobaczyć, jak to wygląda. Przepraszam Was za to ostrzenie aparatu, nie wiem, co on dzisiaj tak. Postaram się nie ruszać. Wykończenie ma takie fajnie rozświetlające. Wykończenie ma fajnie takie rozświetlające. Teraz spojrzałam oczywiście, że na pierwszym miejscu ma talk. Mam jeszcze dwa kosmetyki do pokazania. Jeden nie jest żadną nowością, już mam go od jakiegoś czasu, a mianowicie jest to puder z Rodial. W takim eleganckim, ciężkim opakowaniu. Ja kiedyś miałam fazę na, na konturowanie, nie na ocieplanie, na konturowanie lekkie. Śrobak. I szukałam jakiegoś takiego e, szarawego pudru. Tu fajnie jest taka ala skóra. Podejrzewam, że to jest imitacja skóry, ale bardzo elegancko naprawdę to opakowanie wygląda. No ale też kosztuje ten kosmetyk sporo. E, I znalazłam taki szary puder. Nie wiem, czy kamera to odda. On jest rzeczywiście taki szarawy. Aż potem właściwie wrzuciłam go do szafki i nawet bałam się go używać z powodu tego odcienia. E, on jest matowy oczywiście, e, ale powiem Wam szczerze, że ostatnio go nałożyłam i on na twarzy nie jest taki szary, że się odcina. Wręcz jest taki, mm, nabiera takiego, takiego ciepłego tonu. Ja zauważyłam w ogóle, że wiele bronzerów po nałożeniu mają trochę inny kolor niż w opakowaniu. One właśnie tak lekko się ocieplają na mojej skórze. I tak też robi ten bronzer. On ma tutaj też lusterko. Tak wygląda jego opakowanie. No i pokazuję go Wam jako nowość, bo właściwie to użyłam go dopiero raz czy dwa razy. Tutaj jeszcze fajnie ma taki magnesik. Także no, bardzo elegancki bronzer. A ostatnim kosmetykiem jest podkład z Benefit Hello Happy. Chciałam kupić miniaturkę, ale oczywiście nie było i połasiłam się na dwójkę. Pełna nazwa to jest Hello Happy Soft Blur Foundation. I podkład jest, nie wiem ile tam kolorów tego podkładu jest. Właściwie jeśli może być może się zdarzy, że będę robiła jego test, wtedy zrobię większy opis. Krycie ma być lekkie do średniego. Ma posiada S P F piętnaście, P A plus plus plus. Ja mam go w kolorze numer dwa. On jest bardzo płynny i właśnie to mnie, mm, przeczytałam o nim trochę, ma generalnie dobre opinie i to mnie bardzo pokorciło, że on jest właśnie taki płynny, lekki i rzeczywiście jak nałożyłam go na twarz, to był bardzo przyjemny w aplikacji. <clears throat> Może nie miał jakiegoś fajnego krycia, e, ale jest bardzo, bardzo przyjemny. Natomiast, e, chyba na drugim miejscu w składzie samolot znowu leci. Natomiast na drugim miejscu w składzie ma alkohol i moja twarz po prostu tak się zaczerwieniła, e, że, e, no nie był w stanie tego nawet zakryć. Dopiero przeszło, przeszło mi to po jakimś czasie, ale no być, to może tak jak mówię, zrobię test. Pięknie wygładza, po pierwszym nałożeniu wygląda bardzo fajnie. Kolor na mojej ręce wydaje się teraz bardzo jasny, ale ja mam trochę, e, opalone ręce, <laughs> także zwracam Wam, e, na to uwagę. Także słuchajcie, to wszystko z moich nowości. E, mam nadzieję, że Wam się przyjemnie oglądało ten filmik. Przepraszam za ostrzenie tego aparatu. Ja zdaję sobie sprawę, że to na pewno jest strasznie słychać. Już tak miałam w którymś filmiku. Nie wiem, dlaczego on tak robi. Coś musiałam widocznie może źle ustawić. Jeszcze się tak nie ogarnęłam w, w ustawianiu. E, widzę, że nie, wyglądam niekorzystnie trochę w tym świetle, no ale już trudno. Przynajmniej jest miło, słonecznie. Mam nadzieję, że trochę oddałam Wam atmosferę tego dnia. Do zobaczenia do następnego filmiku. Buźka!